Podczas trzy D Experience mieliśmy dwie bardzo istotne premiery związane stricte z SolidWorksem. Co mógłbyś coś więcej na ten temat powiedzieć?
Jasne. Te dwie, myślę, najistotniejsze nowości, jakie ogłosiliśmy podczas trzy D Experience World, to chociażby trzy D Experience SolidWorks for Makers. To jest rozwiązanie dla każdego, kto w domowym zaciszu, a więc niekomercyjnie, na przykład za pomocą drukarek trzy D, będzie ym, chciał wykonywać jakieś projekty w SolidWorksie. Będzie miał możliwość dostępu za niecałe dziesięć euro miesięcznie do pakietu, który składa się z trzy D Experience SolidWorks Professional, który składa się z własnego tenantu i tutaj dochodzimy do takich tematów związanych właśnie z trzy D Experience. Ten tenant to swego rodzaju, w najprostszych słowach mówiąc, wydzielony skrawek chmury, który jest dostępny tylko i wyłącznie dla państwa. To jest ten element, który jest przypisany do użytkownika i do którego nikt inny nie będzie miał dostępu, ale równocześnie jest to element, który umożliwia współpracę z innymi osobami, które chcielibyśmy zaprosić na przykład do naszych projektów. Trzecim elementem tej oferty są role platformy trzy D Experience, czyli trzy D Experience trzy D Creator i trzy D Sculptor. Kolejnym, czwartym elementem jest dostęp do społeczności użytkowników i tu troszeczkę odnosimy się do Twojego poprzedniego pytania, czym jeszcze jest platforma trzy D Experience i jakie są jej możliwości współpracy. Społeczność użytkowników oznacza możliwość wymiany informacji, wymiany pomysłów, ale również szukania porad czy inspiracji, wymiany opinii za pomocą platformy z innymi użytkownikami, no chociażby trzy D Experience SolidWorks for Makers. Ta wersja będzie dostępna w drugiej połowie tego roku. Inną ofertą, którą zaprezentowano podczas trzy D Experience World, jest trzy D Experience for Students i to jest oferta, jak sama nazwa mówi, skierowana do studentów, natomiast skierowana do studentów przede wszystkim tych uczelni, które nie uczestniczą w naszym dotychczasowym programie współpracy z SolidWorksem, a więc jeśli ktoś nie ma dostępu do SolidWorksa na własnej uczelni, to dzięki tej ofercie będzie mógł skorzystać z tego SolidWorksa do tego, żeby mm, nauczyć się chociażby projektowania w trzy D. Ten pakiet będzie zawierał trzy D Experience SolidWorks Premium, a również Tenant w tym wypadku oraz rolę trzy D Experience trzy D Designer, a więc rolę przygotowaną troszeczkę specjalnie pod tą ofertę właśnie.
Również dostęp do społeczności studenckiej, która używa tego pakietu, z którą będzie można się dzielić wiedzą, pomysłami, czy też wzajemnie się inspirować. I to, co charakterystyczne i jakby ekstra dla tego pakietu, to także dostęp do certyfikacji branżowej, a więc ktoś, kto będzie chciał się na podstawie tego pakietu nauczyć SolidWorksa, będzie mógł również zweryfikować swoją wiedzę i będzie mógł również pozyskać certyfikat, którym będzie mógł pochwalić się swojemu przyszłemu pracodawcy i w ten sposób udowodnić swoją wiedzę na temat SolidWorksa. Ta oferta for Students będzie dostępna za sześćdziesiąt euro rocznie, więc myślę, że jest to naprawdę atrakcyjna cenowo oferta. Powinna być dostępna od maja tego roku wyłącznie poprzez zakup na stronie internetowej. W ten sposób chcielibyśmy docierać do naszych klientów.
Powiedziałeś o tej cenie, to jest przystępna cena. A jeśli chodzi o tych hobbystów, amatorów, jak to wygląda? Ile tam pieniążków trzeba zarezerwować?
Tak jak wspominałem, to jest niecałe dziesięć euro miesięcznie, a więc około sto euro rocznie. Czyli na nasze czterysta coś złotych rocznie. Myślę, że to jest cena troszkę zbliżona na przykład do tego, co trzeba zapłacić za jakieś pakiety typu Office czy inne tego typu narzędzia.
I uściślimy, wtedy znakomita większość prac odbywa się w chmurze, czyli nie musimy do tego stawiać jakiejś stacji roboczej.
To już wyjaśniam, bo to zależy tak naprawdę od nas, ponieważ mamy dostęp do ról platformy trzy D Experience, takich jak trzy D Creator i trzy D Sculptor, to możemy wykorzystać przeglądarkę internetową do tego, żeby z dowolnego urządzenia mieć dostęp do tych ról i projektować bezpośrednio w tych rolach. Jeśli natomiast mamy takie życzenie, żeby korzystać z SolidWorksa, jakiego znamy do tej pory, z tego samego interfejsu, z tych samych funkcji, które są dostępne w SolidWorksie, to tutaj drugim elementem tej oferty jest trzy D Experience SolidWorks Professional, czyli taka wersja, którą możemy zainstalować bezpośrednio na naszym komputerze i wykorzystać nasz komputer do, i jego zasoby do tego, żeby prowadzić prace projektowe, natomiast dane możemy przechowywać w chmurze, więc one będą bezpieczne i będą dla nas dostępne także z innych urządzeń, więc możemy wymieniać tą informacją, możemy prowadzić ten projekt za pomocą takiego rozwiązania troszkę hybrydowego, czyli zarówno za pomocą naszego własnego komputera, jak również za pomocą tych rozwiązań czysto chmurowych.
I wszystko to dostępne w połowie tego roku.
Tak.
Doskonale.